Dzień dobry, witam serdecznie, witamy serdecznie z panem mecenasem po raz kolejny. Mam nadzieję, że przekażemy Państwu garść ciekawych informacji prostym językiem o pewnych nurtujących wszystkich problemach prawnych, prawda? Panie mecenasie, także o czym dzisiaj mówimy?
Dzisiaj mówimy, dzisiaj może, panie prokuratorze, rozważmy kazus. Proszę powiedzieć, zdaniem pana prokuratora, czy mogę zabić włamywacza, który, którego zastanę w pokoju, na przykład dziecięcym, wchodząc do domu, tak? Zaskoczę go. Czy mogę go zabić?
I zaskoczę pana mecenasa, a może nie zaskoczę. Uważam, że realizując swoje podstawowe prawo podmiotowe jako człowieka, który ma prawo się zawsze bronić, jeżeli w konkretnej sytuacji następstwem tej mojej obrony przed tym człowiekiem będzie jego śmierć, mogę to zrobić w ramach instytucji obrony koniecznej, która od zaraniów, że tak powiem, prawa, odkąd powstało, jest i całe szczęście, że jest. Także
Można powiedzieć, taka konstrukcja z bronią, nie? Taka. No właśnie, jakie są warunki, żeby działać w ramach obrony koniecznej?
tak, tak.
Tak, prostym językiem.
To może ja powiem o pierwszej, panie mecenasie.
Mhm. Zamach.
Zamach, bo on, pan mnie o to zapytał. I co jest najistotniejsze, żebyśmy pamiętali, ten zamach musi być rzeczywisty, czyli obiektywnie oceniając jest ten zamach, a nie urojony przez człowieka, któremu się wydaje, że jest zaatakowany. I w tym kazusie, o którym pan mecenas powiedział, to rzeczywiście ten włamywacz musi być w tym domu i tak. musi z jego strony grozić panu bądź pańskiej rodzinie niebezpieczeństwo, a nie będzie tam ktoś inny i pan będzie myślał, że on atakuje, a to byłby może jakiś znajomy przyszedł, prawda? Także to musi być zamach rzeczywisty. Co, co następne?
Po drugie, zamach musi być skierowany na jakiekolwiek dobro chronione prawem. Pamiętajmy, to nie musi być dobro napadniętego, to może być też dobro osoby trzeciej. I nie musi być to życie, zdrowie, jakiekolwiek dobro, mienie, wolność seksualna, różne inne dobra. I po trzecie, zamach musi być bezpośredni, czyli musi zagrażać broniącemu się, tak? To jest ważne.
Dokładnie tak. Ale to jest też bardzo istotne i tu pewnie często się spieramy jako dwie strony procesowe, kiedy ta bezpośredniość ma miejsce, prawda?
No.
Ja stoję na stanowisku szerokim i uważam, że ten, który jest atakowany, nie musi czekać do samego końca. O, już teraz jest zamach, więc mogę się bronić. To jest raz nierealne, dwa pozbawione jakiegokolwiek dla mnie sensu, a trzy byłoby zaprzeczeniem realizacji jego prawa do obrony. Bronię się wtedy, kiedy już czynności zamachowca zmierzają do tego, że już tak. czuję, że będzie ten zamach, na jakiekolwiek dobro prawne, jak pan powiedział.
Nie muszę czekać, aż mnie uderzy. To nie wtedy dopiero odpieram zamach, bo już jest właściwie...
Znaczy dla mnie to byłoby śmieszne, powiem szczerze, abyśmy musieli czekać, aby prawo tak to uregulowało, tak.
No to tak byłoby tak. To, to, tak. No i potem jest kwestia teraz druga, jak, jak się mogę bronić? I to jest właśnie jakby dwie Takie determinanty, takie skrajności. Po pierwsze, mam się bronić skutecznie, czyli mogę mieć przewagę nad napastnikiem, tak? E, moja, moja obrona może być intensywniejsza. Druga rzecz, no, powinienem mu wyrządzić najmniejszą z możliwych szkód. Oczywiście mam na to ułamek sekundy, żeby wybrać metodę działania, tak? I tu jest problem. A my z panem prokuratorem potem będziemy latami tak, procesować, czy ten e, sposób był, a może inny, a może było mniej drastyczny, może trzeba było wybrać inny przedmiot, tak?
Przez całe lata będziemy się procesować. Dlatego ja uważam, panie mecenasie, że zdrowy rozsądek i y, wymaganie od osoby, która została zaatakowana, żeby ona przemyślała, czy nie nastąpi przekroczenie granic obrony koniecznej czasowych, czy tych związanych z użyciem środka, jest yy, niecelowe.
Tak.
Po prostu ma się bronić naturalnie, żeby odeprzeć ten zamach. Oczywiście może dojść do sytuacji tak zwanych przekroczenia granic yy, obrony koniecznej, tego tak zwanego ekscesu intensywnego i ekstensywnego. Co to jest, panie mecenasie?
Tak.
W dwóch, dwóch słowach bardzo prostych, żeby to wytłumaczyć.
Intensywny eksces, bronię się zbyt intensywnie, <laughs> tak można powiedzieć, tak?
No tak.
Czyli moja obrona jest właśnie, używam bardzo drastycznych metod, tak? Jeżeli chodzi natomiast o eksces ekstensywny, broń się jakby w sytuacji, czyli kontynuuje odpieranie zamachu, który już ustał. Powiedzmy przykład znowu. Jeżeli ten włamywacz uciekłby z tego domu i ja bym go gonił, to oczywiście już ten zamach ustał, bo on ucieka. Oczywiście, gdyby mi zabrał portfel albo jakąś rzecz z tego domu, to zamach cały czas trwa i ja mogę go, go gonić.
Czyli wracamy do punktu wyjścia. Wszystko zależy od konkretnego przypadku, prawda? Tak samo od, yy, yy, ocena tej całej sytuacji zależy od yy, naszej interpretacji znamion, bo mamy, jak pan doskonale wie, niedawną yy, nowelizację przepisów mówiących o obronie koniecznej, która wprowadziła możliwość bronienia się, jeżeli ktoś napada na mieszkanie, na lokal bądź na przyległy teren i tam jest dokładnie powiedziane, że nie podlega karze, jeżeli przekroczy granicy obrony, chyba że one, to przekroczenie było rażące.
Tak. Przekroczy, tak. Tak.
I tu wracamy do punktu wyjścia. Co to jest to rażące przekroczenie? I tu oczywiście, zanim pan mecenas powie swoje zdanie, ja powiem, pewnie nigdy nie będziemy się zgadzać, bo ja zawsze uważam, że należy to interpretować szeroko. Pan mecenas pewnie będzie zmierzał do węższego.
To e, znaczy, to jest oczywiście znamie bardzo ocenne, ale to jest pewne bezpieczeństwo prawne dla tej osoby, że nawet jeżeli przekroczyła granicę, bo proszę pamiętać, ta konstrukcja nie rozszerza granic, ona mówi, warunkiem jest przekroczenie granic, po prostu przesadziłeś, a mimo to nie będziesz miał postępowania karnego albo będzie umorzone, prawda?
Tak, tak, tak.
O ile oczywiście no nie była, byłaby to chyba sytuacja taka, że ktoś powiedzmy zaatakował mienie, e, a byłoby jakiś drastyczny sposób obrony atakujący życie, prawda, to, to wtedy byśmy powiedzieli.
No ja powiem tak. Zgadza się.
Jeszcze ewentualnie pamiętajmy o tym, że jeżeli przekraczam granicę w wyniku strachu lub wzburzenia usprawiedliwionych zamachem, oczywiście to nie podlega karze.
Nie podlega karze, tak.
To samo.
I tutaj, panie mecenasie, ja bym powiedział to takim językiem obrazowym. No to rażące dla mnie To będzie wtedy, kiedy ktoś podbiegnie do piaskownicy i zabierze mojemu dziecku, naszemu dziecku łopatkę i z wiaderkiem i z piaskiem i ucieka. No jest to jakieś zaatakowanie dobra prawnego w postaci nawet mienia, yy, którym przedstawia wartość wiaderka, a my ciężko pobijemy go za to. No to, to już byłoby dla mnie rażące. Natomiast yy, jestem zwolennikiem dość takiego racjonalnego yy, rozumienia tego słowa rażące.
Ale panie profesorze, mimo tych wszystkich wątpliwości, jak będzie sytuacja niebezpieczna, to rada nasza, brońmy się. Brońmy się
Brońmy się, to nam, że tak powiem, przysługuje z racji tego, że jesteśmy ludźmi i mamy prawo się też również sami bronić, bo panie mecenasie, nie tylko w prawie karnym mamy przecież obronę konieczną, mamy również w prawie cywilnym, prawda?
też.
Czyli w każdym systemie prawa, w różnych systemach, że tak powiem, tak. są przewidziane te możliwości. Brońmy się, nie przesadzajmy w sposób rażący.
Rażący.
A co to znaczy, to zawsze będziemy mieli różne pewne zdanie, pewnie zdanie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.